To najpiękniejsze miejsce, w jakim e, pojawiłam się w tym, <laughs> w tym ciele, w tym garniturze. E, I absolutnie nie wiem, jak to się stało, ale chcę powiedzieć to, że życie, życie może być naprawdę fenomenalne. Jak się teraz czuję? Jak gigant na szczycie świata. Jeżeli chcesz zobaczyć w sobie giganta, którym jesteś, poproś o wszechświat. Poproś wszechświat o życie, które jest gigantycznym życiem, które jest fenomenalnym życiem, które jest radosnym życiem. Ono naprawdę jest możliwe. E, podziwiamy delfiny, e, kolor wody, wiatr. <laughs> Jak może być jeszcze lepiej? E, z tego miejsca chcę zaprosić Cię na pięć spotkań na Teleklasę pod tytułem Giganci – Czas przebudzenia. To naprawdę jest czas przebudzenia. E, dla mnie na pewno, dla setek ludzi, których spotykam na całym świecie, na pewno. Dlaczego nie dla Ciebie? Dlaczego miałbyś nie obudzić się właśnie w tym wcieleniu, właśnie w tym garniturze, właśnie w tym, w tej sytuacji życiowej, właśnie z tym wszystkim, co jest w twojej rzeczywistości, obudzić się i powiedzieć koniec spania. Jestem gigantem, to jest mój czas przebudzenia. Zapraszam Cię, jeżeli chcesz odkryć, czym jesteś, potęgę siebie, która da Ci możliwość prawdziwej kreacji, nie poprzez swoje oczekiwania, projekcje, różne inne dziwne wynalazki, których używamy. To Ty jesteś tą potęgą, energią, która po prostu będąc transformuje wszystko wokół, zmienia wszystko wokół. Jak to byłobyś zechciał uznać. Zapraszam i do zobaczenia.
There's about ten of them, huh?
Wow.
How far out?
Ah. Uh, yes, that's a girl question. That's a boy question. Just there.
How many swi- how many swimming pools?
<laughs>
<laughs>
um. Oh.
Wow.
They're in the middle there somewhere.
<laughs> Uh,
<laughs>
Oh, what a view.
They'll have to come up soon, won't they?
You see all the little white cap thing. Oh, no. Oh, no.
Yeah. Yeah, no, I looked four times to make sure my eyes weren't tricking me. <laughs>